Jesteśmy na stoisku firmy Majumi Chemicals. Majumi Chemicals jest firmą polską, rodzinną, z siedzibą w Radomiu. Działamy na rynku od 2004 roku. W naszej ofercie możecie Państwo znaleźć PVC, dodatki do PVC, kompaundy, poliolefiny, jak również obsługujemy różne inne aplikacje. Zapraszamy na stronie w celu zweryfikowania oferty. Jeżeli chodzi o te targi, tutaj jesteśmy pierwszy raz na targach i jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni tutaj odzewem z rynku. Planujemy jak najbardziej na przyszłe edycje również być obecnymi tutaj na tym wydarzeniu. Zapraszamy Państwa na kolejne wydarzenie, na którym będziemy wystawcą. Są to targi K w Düsseldorfie. Zapraszamy na stoisko w hali 7B10. Czekamy tam na Państwa i do zobaczenia.